Za dużo. Nawet jeśli uporządkujesz coś, bałagan powraca, a razem z nim uczucie frustracji, nerwowość, tracenie czasu na szukanie, przestawianie rzeczy z miejsca na miejsce. A gdyby tak mieć wszystko uporządkowane, co wtedy? Jak wyglądałoby wówczas twoje życie? Jak byś się czuła? Jak spędzała czas? Czego robiłabyś więcej, a czego mniej? Ja mam na imię Kinga i od wielu lat zajmuję się declutteringiem, czyli odgracaniem i profesjonalną organizacją przestrzeni. I wiem, jak to zmienia życie na lepsze. Jak uwalnia od starych wzorców, przekonań, pozwala uporać się z przeszłością, powoduje, że dzieją się rzeczy niewyobrażalne, pozytywne zmiany. Przez ostatnie lata towarzyszyłam wielu osobom w declutteringu ich domu, w przemianie, jaką przeszli. A teraz chcę pomóc Tobie, przeprowadzić Cię przez cały ten proces. Zapraszam Cię serdecznie do projektu Odgracanie życia. Ktoś kiedyś powiedział, że najcenniejszym zasobem w obecnych czasach jest spokój i uważam, że miał całkowitą rację. Żyjemy w czasach, kiedy liczba bodźców wokół, informacji, które przyjmujemy każdego dnia i wszechobecnej zmiany już dawno przekroczyła nasze zdolności percepcyjne. Potrzeba wielu lat, wielu pokoleń, by nasz organizm mógł się do tego przystosować. Jak sobie zatem pomóc? Jak odzyskać spokój w tych niespokojnych, przebodźcowanych czasach? Od czego zacząć odgracanie życia? Bo nie od wyrzucania wszystkiego z szafek, ale od odgracenia naszej głowy. Naszym celem na najbliższy czas będzie zatem zrzucenie balastu. I teraz jak to zrobić? Będą potrzebne Ci dwie rzeczy. Weź kartkę i długopis oraz kalendarz w wersji papierowej lub elektronicznej, zależy jakiego używasz. Wypisz teraz na kartce dosłownie wszystko, co musisz zrobić, co Ci zalega, o czym myślisz, co już dawno powinnaś, powinieneś załatwić. A ja zrobię to zaraz razem z Tobą. Może to być zaległa wizyta u lekarza, jakaś sprawa urzędowa, zapłacenie rachunku, oddanie butów do szewca, porządek w szafie z ubraniami. Zatrzymaj teraz to wideo i wypisz wszystko na kartce. Teraz znajdź i skreśl te rzeczy, z których z jakichś powodów nie musisz lub nie chcesz wykonać. Mogły Ci się zmienić priorytety, pracowałaś nad jakimś projektem przez dłuższy czas, którego jednak już nie czujesz i nie masz ochoty i nie musisz zakończyć. Wykreśl takie zadania z listy. Teraz załatw te zadania, które możesz wykonać w 5 minut. 4 zadania to tylko 20 minut. Zaległy e-mail, telefon, przelew. Kolejno nanieś na kalendarz, czyli nadaj datę wykonania tym, które zostały. Jeżeli są to duże zadania typu napisanie pracy podyplomowej, nanieś na kalendarz dzień, w którym zrobisz dokładny plan realizacji tego zadania. Podziel go koniecznie na mniejsze zadania. Pamiętaj, słonia można tylko zjeść po kawałeczku. Jeżeli masz na liście uporządkowanie całego domu czy szafy z ubraniami, skup się na razie na zrzuceniu pozostałego balastu. Ja Ci pomogę z declutteringiem i z organizacją domu.
Ja już naniosłam na kalendarz zadania, które muszę i chcę zrealizować w najbliższym czasie. Wykonałam te, które były krótkie. Jeżeli Ty nie wyrzuciłeś, nie wyrzuciłaś jeszcze wszystkiego z głowy, cofnij to wideo, wyznacz sobie czas na wypisanie i zrzucenie z siebie balastu w postaci niezałatwionych spraw. To pierwszy i zarazem taki milowy krok do odgracenia Twojego życia. A kolejny już za tydzień. W międzyczasie zapraszam Cię do moich miejsc w sieci. Wszystkie linki znajdziesz tutaj pod filmem, gdzie pokazuję kulisy mojej pracy i daję wskazówki na zorganizowanie swojego wnętrza. Koniecznie kliknij subskrybuj i do zobaczenia. Pa, pa!